Witajcie, moi drodzy, w kolejnym filmiku z serii testów. Dzisiaj przetestujemy sobie proste urządzenie, a mianowicie tester do płynu hamulcowego. Na dobrą sprawę możecie sobie tym testerem sprawdzić płyn hamulcowy, płyn sprzęgłowy w motocyklu, w samochodzie bądź w innych urządzeniach, pojazdach, które w takowe są wyposażone. Co mamy, słuchajcie, w zestawie? Może sobie przybliżę kamerkę, będzie nam wygodniej. Jednocześnie Wam lepiej. Opa, opa. Ten TRX, który tutaj stoi, posłuży nam na model. Mianowicie w zestawie, który mamy, mamy tak dokładnie instrukcję obsługi, wytłoczkę z samym urządzeniem. To, co w sumie jest najważniejsze dla nas. I teraz karton potrzebny nam nie jest. <clears throat> Urządzenie wygląda w taki oto sposób. Jest to dość prosta maszynka, ale jednocześnie bardzo fajna, funkcjonalna. Bardzo dużo nam wytłumaczy. Tu już sobie otworzymy zbiorniczek płynu. Ten TRX jest u nas w sumie na serwisie, więc z serwisu tego sprzętu będziecie mogli sobie obejrzeć filmik, więc zaraz zobaczycie, jak to działa. Opa, mamy takie urządzonko, włączamy sobie go tutaj, pyk, daje nam znać. Ustawiamy sobie, jaki rodzaj płynu sobie chcemy zmierzyć. Mamy na DOT 4, DOT 5.1, DOT trójkę, więc sobie wybieramy. My akurat w tym przypadku mierzymy sobie DOT 3, przepraszam, DOT 4. Czemu DOT 3? Bo spojrzałem akurat w tym momencie, sobie czytałem. I co? Pokazuje nam 0%, wiadomo. Ale co jest jeszcze ciekawe, na backpage'u opa, mamy coś takiego jak tester. I teraz to też jest bardzo fajne moim zdaniem, ponieważ mając takie urządzenie, wy do końca nie jesteście pewni, czy z biegiem czasu ono będzie pokazywało Wam dobrze. Co nam to daje? Jest to taka płytka, widzicie, ma wejście pod sondę, tą tutaj, i ją sobie wpinamy. I teraz ustawiając na nasz płyn, tak jak w tym przypadku DOT 4, powinno nam pokazywać od 2,2 do 2,4 i wtedy wiemy, że nasz tester pokazuje nam prawidłowe wartości. Wpinamy sobie Widzicie? Pika nam pokazuje 2,4, czyli jakby wszystko tu mamy w normie, mieści się to. Urządzenie zasilane jest dwoma bateriami, my już sobie to wsadziliśmy wcześniej, więc co? Test na dobrą sprawę jest bardzo prosty. Wkładamy do zbiorniczka i mierzymy. Zobaczcie. Pokazuje nam 2,8. O, muszę trafić w ten zbiorniczek. 2,8%, czyli już na dobrą sprawę płyn jest no, zalecany do wymiany. Dlaczego zalecany do wymiany? I już Wam to tłumaczę. Widzicie, teraz nam zeszło, na zielono świeci. W momencie wsadzenia pokazało nam się przez chwilę czerwone, dlatego że zawsze na powierzchni nam się robi duża wilgoć. Z prostego względu, no, wytrąca się ta wilgoć gdzieś na tym płynie, więc gdzieś to musi mieć swoje znak. Wsadzamy. No, w tym przypadku akurat już się nie wytrąca. No ale pokazuje 2,6, 2,6%, czyli jak najbardziej płyn kwalifikuje się do wymiany. I teraz tak, urządzenie jest zasilane dwoma paluszkami AAA, czyli tymi cienkimi, niestandardowymi, tylko tymi trochę cieńszymi. Co nam daje to, że to urządzenie sobie skorzystamy? Prosty przykład, mierzymy sobie tutaj ilość wilgoci w układzie hamulcowym. Mianowicie cały układ, płyn hamulcowy w ogóle jest bardzo mocno higroskopijny, czyli chłonie wilgoć z otoczenia. Jeżeli mamy nową butelkę płynu, kupujemy sobie trochę płynu na dolewkę, nie wiem, kupicie sobie litrową butelkę, a wlejecie na przykład 100 ml do układu, bo potrzebujecie. Nie mówię tu o motocyklu, ale na przykład o samochodzie. Reszta Wam zostanie i sobie wozicie, macie nadzieję, że tam będzie dobrze, w sensie taki, że jak będziecie potrzebować za jakiś czas, to sobie to użyjecie. No niestety płyn higroskopijny jest bardzo silnie, no i po prostu praktycznie zostawiając odkręconą bańkę na około 3 dni, gdybyście nie zamknęli koreczka, zostawili sobie, to ten płyn już jest praktycznie niezdatny do użytku. Ciekawostka. Przez zakręcone opakowanie też niestety chłonie wilgoć, tak samo jak z całego układu hamulcowego, tak samo przez mikropęknięcia na wężykach, jakieś tam wiecie, każda nieszczelność na pojemniczkach, wszędzie, tą wilgoć nam chłonie. I co się dzieje? Płyn zaczyna mieć większą ilość wilgoci. Jak widzicie, wystarczy tak na dobrą sprawę ponad 2% i już ten płyn się nie nadaje do użytku. Z doświadczenia wiem, że na dobrą sprawę przy motocyklach to macie okres 2 lat, co 2 lata powinniście wymieniać płyn hamulcowy na świeży.
Więc jeżeli tego nie zrobiliście przez ostatnie 2 lata, bankowo ten płyn będzie do wymiany. W przypadku, gdy macie wątpliwości, takie urządzenie może nam bardzo znacząco ułatwić sprawę. Koszt takiego urządzenia, bo w sumie właśnie nie powiedziałem, z Chin, to jest gdzieś w granicach 40 paru złotych, więc moim zdaniem za 4 dyszki takie urządzenie, jak jeszcze poszukacie sobie, nie wiem, nieraz się trafiają promocje, że jak macie nowe konta, świeże pierwsze zakupy i tak dalej, to macie w ogóle duże rabaty, więc takie urządzenia kupicie jeszcze taniej. Moim zdaniem, czy warto? No warto. No dodatkowo urządzenie wyposażone jest w latarkę. O, nie wiem po co. Czy sobie macie doświetlać w nocy? Różnie bywa, nie daj Boże. Będziecie potrzebowali, może będziecie mieli to gdzieś w samochodzie, zabraknie Wam, nie wiem, kurczę, awaria samochodu, chociaż taką latareczką wątłą, bo wątłą, ale zawsze sobie coś doświetlicie. Więc moim zdaniem funkcja no nie do końca przydatna, ale może jak wiadomo, nie mam nic innego pod ręką, to zawsze taka lampeczka jest lepsza niż żadna. Tak sobie możemy w ten sposób sprawdzać. Dodatkowo właśnie przez swoją higroskopijność, na tym powinniśmy teraz dokończyć to, co zaczęliśmy. Więc przez swoją higroskopijność płyn zawiera dużo, znaczy dużo, nie dużo, bo to widzicie 2% w całej pojemności, więc to jest praktycznie znikome ilości wilgoci, ale już wystarczą. Zmienia nam się automatycznie cała charakterystyka płynu. Szybciej zaczyna wrzeć, czyli w momencie, jeżeli jeździmy w ciepłe dni, gdzieś tam ostrzej sobie pohamujemy, ten płyn po prostu zaczyna się gotować. To jest jeden przykład na to, że te hamulce automatycznie zaczynają się zapadać. Jeżeli macie takie problemy, no to też jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że już ten płyn, wiadomo, straci swoje właściwości i działa jak działa. Dodatkowo w płynie, w którym mamy wilgoć, czyli wodę, zaczyna po całym tutaj naszym układzie hamulcowym to krążyć i powoduje korozję. Czym się objawia korozja na takim układzie hamulcowym? Mogą nam korodować tutaj miejsca pracy tłoczyska na układzie. Z natury one są z innych stopów, teoretycznie nie korodujących, ale mimo wszystko jakakolwiek wilgoć powoduje utlenianie się tych materiałów, przez to może nam wycinać uszczelnienia i pompka może z czasem przestać działać, ale najprędzej staną Wam tłoczki hamulcowe, dlatego że one są niklowane, chromowane z natury tam przeważnie. Gdzieś ten nikiel zawsze się tam z biegiem czasu odparza. Przy starszych motocyklach to na dobrą sprawę mamy stalowe tłoczki, więc one już korodują od samego patrzenia. Więc jeżeli mamy jeszcze wilgoć w układzie, no to automatycznie Wam tłoczek stanie dębowo, ani w tą, ani w tą i każda próba jego ruszenia czy cokolwiek powoduje wycinanie, uszczelnienia, no i mamy problem z cieknącymi hamulcami.
Inne historie, ale jakby płyn hamulcowy i sprzęgłowy, bo wiadomo, w tym motocyklu akurat mamy linkę, ale z natury jeszcze jest też dużo motocykli, które mają hydrauliczne pompki sprzęgła. W nich tak samo możecie sobie tym urządzeniem sprawdzić. Dlaczego o tym mówię akurat teraz? Ponieważ mamy okres, gdzie jest duża wilgotność powietrza, niektórzy sami grzebią sobie w garażach, bierzecie jakieś płyny, które kiedyś tam sobie kupiliście, nie wiem, kupiliście litrową butelkę, wierzcie mi, do motocykla, jeżeli samemu wymieniacie, starczy Wam, no takie dobre, zależy jak to wymieniacie właśnie, bo jeżeli wymieniacie to taką metodą na zasadzie chałupniczą, czyli wlewacie, pompujecie, wlewacie, pompujecie i tam na dole sobie spuszczacie, to jest taka metoda, wiecie, średnia. Dlaczego? Ponieważ w momencie, jak Wy tutaj wlewacie i przepompowujecie, to ten płyn krąży wolno i on się cały czas miesza z tym starym płynem. Mimo że Wy go przepompujecie nie wiadomo jakiej ilości, ten płyn i tak dalej gdzieś te stare, że tak powiem, jego stary płyn zostanie po prostu. Najlepsza metoda jest tak naprawdę próżniowo wyciągać cały płyn, czyli wlewamy, tutaj mamy pojemnik jeszcze doczepiony, ten pojemnik nam uzupełnia, żeby tutaj nam nie zabrakło w naszym zbiorniczku i my próżniowo wysysamy dość szybko ten płyn, czyli momentalnie jak zaczynamy wysysać, to jest dość szybko, że ten przepływ tego płynu jest, no tak naprawdę pół litra na najprostszy układ to jest takie minimum, ale to jest naprawdę szybko i naprawdę dobrze. Dlaczego? Ponieważ przez szybkie ruszenie tego płynu wypłukujemy wszystkie paprochy, które się tam gdzieś wytrąciły z płynu, dostały się w międzyczasie do układu, resztki korozji, jakieś inne rzeczy. To wszystko wypłukujemy tym systemem. Ale to jest nieistotne, słuchajcie. Ważne, żeby to płyn najlepiej sobie wymieniać na bieżąco, żebyście właśnie nie mieli problemu, że teraz w okresie zimowym odstawiacie motocykl, na wiosnę chcecie ruszyć, wciskacie hamulec, nagle zaczynają hamulce blokować, coś się gotują klocki, inne rzeczy, ponieważ właśnie jeżeli zaniedbacie układ hamulcowy, a najprostszą rzeczą jest po prostu płyn, to może się to zemścić tak, że tłoczki będą nam się zacierały, będą stawały, czyli w momencie jak wciśniecie hamulec, ten hamulec nam się zadusi, trochę odbije, ale to tylko trochę, bo wiadomo, jak puścimy pompkę, zniwelujemy ciśnienie, ale tłoczek się nie cofnie, bo nie będzie miał odprężenia, więc tłoczek będzie nam trzymał, będziecie jechali, klocki się będą tarły cały czas po tarczy, będą się gotowały, wycierały, tarcza się będzie przegrzewała, wycierała. Dodatkowo temperatura, która się tam będzie wytwarzała, będzie przechodziła na zacisk, będzie powodowało to dodatkowe podgrzanie tego płynu, więc jeszcze spadnie nam skuteczność układu hamulcowego. Dodatkowo Przez to praktycznie ryzykujecie swoim zdrowiem, słuchajcie, a nawet życiem, bo jeżeli przestanie Wam działać układ hamulcowy, to jest pozamiatane. Nie zdarzy się to raczej nagle, że jedziecie, wciskacie hamulec, nie macie hamulca, chociaż takie historie już też gdzieś słyszałem. Ja osobiście z takimi historiami styczności nie miałem. Przeważnie jest to po prostu tak, że nam się klocki hamulcowe zaciskają na tarczy i jak jedziemy, to się wszystko gotuje, klocki po prostu szlag trafia, no bo przegrzane klocki już są średniej jakości, zaczynają piszczeć, inne rzeczy. Tego nie chcemy, to niwelujemy. Więc pamiętajcie, układ hamulcowy musi być zadbany. No, więc myślę, że to tyle w tym filmiku. Wyczerpałem trochę tej wiedzy dla Was. Więc dajcie znać, czy takie urządzenia Wam w domowym warsztacie się przydadzą. Myślę, że tak. Z prostego względu, że to kosztuje 4 dyszki, a policzcie sobie koszty wymiany płynu hamulcowego w motocyklu czy w samochodzie chociażby. Ilu z Was sobie teraz zastanówcie się, odpowiedzcie sobie, ciebie i ciebie i ciebie i ciebie wskazuję, ile z Was osób wymienia płyn hamulcowy w motocyklach. Wiadomo, jak zaprowadzi się na serwis, pewnie serwisanci Wam to zaproponują. Jeżeli zaprowadzacie samochód do warsztatu z natury, to Wy decydujecie, co jest robione przy samochodzie. Nie wiem, jak tam inne warsztaty, my zawsze sprawdzamy, przeglądamy, co trzeba zrobić i po prostu informujemy klienta, kiedy co było robione, podpytujemy, ewentualnie, wiecie, te interwały czasowe, żeby to było też sprawdzone, ale jeżeli my nie mamy pewności, no to wiadomo, i Wy nie macie pewności, to zawsze zalecamy, ale odpowiedzcie sobie na pytanie, kiedy ostatnio wymienialiście płyn hamulcowy w samochodzie. Wiecie o tym, że jego też się wymienia co 2 lata. Także zastanówcie się, bo na pewno wiem, że niektórzy z Was mają samochody po 10 lat i nawet nie wiedzą, że tam jest takie coś jak płyn hamulcowy. Także dbajcie o swoje sprzęty. To urządzenie co Wam może jeszcze dodatkowo dać? No, zapłacicie za usługę wymiany płynu hamulcowego bądź sprzęgłowego w układzie. I co? Macie wątpliwości? Otwieracie sobie zbiorniczek, wkładacie urządzenie, pyk, sprawdzacie, ok, było wymienione. Bądź jeżeli, bo też mamy historię z klientami, którzy gdzieś tam mają do czynienia z innymi warsztatami, no i gdzieś tam informacje, które dostaliśmy od naszych niektórych klientów, w sensie podzielili się swoimi doświadczeniami, były takie, że zaprowadzili samochód do zaprzyjaźnionego warsztatu, w którym długo, długo serwisowali i mało tego, właściciel warsztatu to był ich znajomy. Poprosili o wymianę płynu hamulcowego. Usługa została zrobiona, ale coś tak nie do końca nasz klient był zadowolony. Pojechał do innego warsztatu, żeby to sprawdzili. Okazało się, że płyn był wymieniony tylko w zbiorniczku, moi drodzy. Tylko w zbiorniczku, czyli odessany tylko ze zbiorniczka, nie przepłukany cały układ, tylko tu do zbiorniczka wlany świeży płyn i na tym koniec usługi. Także takim urządzeniem możecie sobie to sprawdzić po prostu w ramach wątpliwości, czy to było zrobione, ponieważ kilka razy wciśniemy układ hamulcowy, ten płyn zacznie nam się przepłukiwać ze starym i wtedy automatycznie wydajność tego płynu, który mamy w zbiorniczku, spada diametralnie, więc takim urządzeniem możemy sobie to po prostu w bardzo łatwy sposób sprawdzić, czy dany warsztat wykonał swoją usługę tak, jak wykonać powinien, czy tylko, że tak powiem, zapudrował serwisową czynność. Także to tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu. Lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Czy dźwięk, bo teraz jak widzicie już nagrywamy z mikrofonami, czy dźwięk Wam się podobał. A my, jak zawsze, widzimy się w następnym filmiku. No i co? Kontynuujemy z tym TRX-em. Także do następnego, moi drodzy.